Witam Was serdecznie. W tym filmie chciałbym Wam pokazać małą ciekawostkę, a mianowicie, jak wszyscy doskonale wiemy, gry zoptymalizowane pod konsolę Series wymagają tego, aby uruchamiać je z wbudowanego dysku SSD. Tutaj chciałbym Wam pokazać, że w swojej konsoli na wewnętrznym dysku, jak widać, mam gry zoptymalizowane pod konsolę Series, ale na dysku SSD zewnętrznym mam również dwie gry zoptymalizowane pod konsolę Series, Assassin's Creed'a i Halo. I uruchomimy sobie teraz Assassin's Creed'a, który jak widać działa. I działa, działa, działa bardzo dobrze na tej konsoli. Teraz spróbujemy odpalić drugą grę, mianowicie Halo Master Chief, która, jak się pewnie domyślacie, uruchomi się bez problemu. Nie jest tak, że każda gra zoptymalizowana pod konsolę Series uruchamia się z dysku zewnętrznego, ale te dwie gry, które teraz Wam pokazuję, uruchamiają się bez najmniejszego problemu z dysku zewnętrznego, również z opcją Quick Resume. Odpalimy sobie jeszcze Halo 4, żebyście zobaczyli, że ta gra faktycznie się uruchamia. To będzie intro, ponieważ w tą grę jeszcze nie grałem, ale no żeby wam pokazać, że faktycznie ta gra się uruchamia. Ona się tutaj fajnie nam odpali. Będziemy musieli przeskipować intro. Tak. I zaraz Master Chief będzie w słoiku. O, jest w słoiku, tak. Okej. I gra działa. Bez najmniejszego problemu z wbudowanego, z zewnętrznego dysku SSD. Nie wiem, czy jest to spowodowane tym, że jest to właśnie dysk SSD, czy po prostu te gry są tak zoptymalizowane, że nie wymagają instalacji na wbudowanym nośniku. Przejdźmy jeszcze raz do Assassin's Creed'a, który odpalił się z opcji Quick Resume, z dysku zewnętrznego i możemy sobie pobiegać po statku Spartaninem. I w ciągu dosłownie kilku chwil znowu jesteśmy Master Chiefem, który siedzi w słoiku. Także co?
Muszę sprawdzić jeszcze kilka innych gier, ponieważ udało mi się póki co sprawdzić te dwie i działają bez najmniejszego problemu. Na pewno Assassin's Creed Valhalla wymaga instalacji na wbudowanym dysku. Na pewno Shadow of the Tomb Raider wymaga instalacji na dysku wbudowanym, ale w Halo, które waży swoje, na szczęście można uruchomić z zewnętrznego dysku, także jeśli ktoś lubi tą grę i myśli, że jeśli zainstaluje sobie Halo, to połowę dysku ma z głowy. No tak, ale jeśli macie jakikolwiek dysk zewnętrzny o pojemności bodajże większej niż 256 GB i obsługującym USB 3.0, wszystko powinno śmigać jak najlepiej. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do usłyszenia. Cześć.